Drogie siostry, drodzy bracia, świętujący tę wielką uroczystość zmartwychwstania naszego Pana Jezusa Chrystusa. Cały Wielki Post, a zwłaszcza te ostatnie dni, które nazywamy świętym Triduum Paschalnym, począwszy od ostatniej wieczerzy, którą spożył Jezus wraz ze swoimi apostołami, poprzez mękę, śmierć na krzyżu, na Golgocie, prowadzą nas do jednego miejsca. Tym miejscem jest grób Jezusa. Ale trzeba jasno i wyraźnie zaznaczyć i podkreślać nie tylko dzisiaj. Pusty grób Jezusa. To zaważyło na wszystkim. Fakt pustego grobu zmienił nie tylko życie najbliższych uczniów Jezusa, ale miał przede wszystkim wpływ też na bieg historii. Fakt pustego grobu zmienił wszystko. Zmienił oblicze tej ziemi i tak po prostu jest. Czy tego chcemy, czy nie chcemy, czy znajdą się tacy, którzy będą temu zaprzeczać, podważać. Nic to już nie zmieni. Pusty grób zmienił wszystko. Pusty grób naszego Pana Jezusa Chrystusa. I my dołączamy nie tylko w uroczystość zmartwychwstania Pańskiego, ale naszym życiem, naszymi wyborami do tych, którzy jako pierwsi udali się do grobu Jezusa, nie wiedząc jeszcze dokładnie, co zastaną. Nawet nie spodziewali się jakiejś zmiany. Pierwszego dnia po szabacie wczesnym rankiem, kiedy jeszcze było ciemno, słyszymy w dzisiejszej Ewangelii, Maria Magdalena udała się do grobu Jezusa. Maria Magdalena stwierdziła fakt pustego grobu.
Nie została tam. Pobiegła do uczniów, oznajmiła: zabrano Pana z grobu, nie wiemy, gdzie go położono. Nie miała zielonego pojęcia, co się stało. Zauważyła tylko i wyłącznie pusty grób. Jak słyszeliśmy w Ewangelii, udali się również do tego pustego grobu Piotr i ów drugi uczeń. Ten ów drugi uczeń nie jest tutaj nazwany z imienia, ale wiemy, że był to Jan, autor tej Ewangelii. Właśnie ten człowiek, ten uczeń, który był przy Jezusie blisko, umiłowany uczeń, który był blisko Jezusa w wieczerniku, był blisko Jezusa również na Kalwarii. Trwał przy Jezusie do końca. I Piotr i Jan stwierdzają to samo. Pusty grób. Nie ma Jezusa tutaj w tym grobie. Zauważmy też ten szczegół, że każdy z nich oprócz tego faktu pustego grobu dostrzegł różne szczegóły, co świadczy też o wiary, wiarygodności ich świadectwa. Pierwszy uczeń zobaczył leżące płótna. Piotr oprócz leżących płócien zauważył również oddzielnie leżącą chustę zwiniętą i nie leżącą razem z płótnami, lecz oddzielnie zwiniętą w innym miejscu. Ci ludzie dają świadectwo, świadectwo pustego grobu i my dołączamy do tych pierwszych, którzy ten pusty grób zobaczyli, i my też przychodzimy patrzeć na ten pusty grób Jezusa Chrystusa. Co ten fakt zmienił w życiu najbliższych Jezusowi ludzi? To, co wyraził dzisiaj ewangelista. Ujrzał i uwierzył. To jest skutek doświadczenia pustego grobu Jezusa. Ujrzał i uwierzył. Dotąd bowiem jeszcze nie rozumieli Pisma, które mówi o tym, że On ma powstać z martwych. Możemy dzisiaj zapytać, a co nam daje, nam osobiście fakt pustego grobu? Co się dzieje we mnie, kiedy zaglądam do tego pustego grobu Jezusa? Czy też ujrzałem, zobaczyłem, ale czy uwierzyłem?
Sprawdzianem będzie moja postawa, sprawdzianem tej wiary, bo przez ten czas wielkanocny wiele razy będziemy słyszeli właśnie to słowo wiara. To się dzisiaj zaczyna. Ujrzał i uwierzył. I dzięki, dzięki ich świadectwu, tych, którzy pierwsi zobaczyli grób, pusty grób Jezusa, inni też wierzyli. Dawali świadectwo tej wierze, spotykali się, modlili się. Jak słyszymy w dzisiejszej, w dzisiejszym pierwszym czytaniu z dziejów apostolskich, to świadectwo Piotra i innych apostołów, a my jesteśmy świadkami tego wszystkiego, nie tylko tego, co zdziałał w ziemi żydowskiej i w Jeruzalem, ale również świadkami tego wszystkiego, co działo się bezpośrednio przed tym faktem pustego grobu. I nie możemy pozostać na to obojętni. Musimy głosić ludowi, dać świadectwo, że rzeczywiście Jezus zmartwychwstał, że ten grób Jezusa jest pusty. On nam rozkazał ogłosić ludowi, dać świadectwo, że Bóg ustanowił go sędzią żywych i umarłych. Czy ja też w swoim codziennym życiu jestem tym świadkiem, świadkiem faktu pustego grobu Jezusa. Jestem świadkiem zmartwychwstałego Jezusa. Czy też z Nim, tak jak apostołowie, zasiadam do wspólnego stołu i spożywam posiłek? Czy zasiadam do wspólnego stołu, który dla mnie zastawia Jezus Chrystus podczas każdej mszy świętej? Czy jestem człowiekiem paschalnym, człowiekiem przemienionym? Czy kiedy patrzę na siebie, kiedy widzę odbicie swego oblicza w lustrze, czy odbicie swojego człowieczeństwa w postawie wobec Boga i wobec innych ludzi, czy w tym momencie ja widzę człowieka paschalnego, człowieka przemienionego, człowieka, który ujrzał i uwierzył. I nie tylko ujrzał i uwierzył i zachował to wszystko dla siebie, ale tą wiarą dzielił się z innymi ludźmi, z najbliższymi w domu i z tymi wszystkimi, z którymi się spotykam w codziennym swoim życiu. Czy ja jestem świadkiem pustego grobu i zmartwychwstałego Chrystusa?